Dzień dobry, siemanczko, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Hearthstone Decks. Dzisiaj chciałem wam pokazać Libram Pure Paladyna, czyli ten archetyp na Libramach. Mamy Pomocniczkę Aldorów, Księgę Mądrości, mamy też Księgę Sprawiedliwości, Poszukiwacza Prawdy Aldorów oraz Księgę Nadziei i Lady Liadrin, wiadomo. Plus do tego mamy też karty tylko i wyłącznie z Paladyna, po to, żeby Świetlisty Krzyżowiec, Yrel oraz Świetlisty Fanatyk działali. No to są mega mocne karty, mamy tutaj cztery dwa jednostkę z bronią, mamy tutaj gościa, który daje nam pięć kart, mamy tutaj whatever. E, I mamy same karty z Paladyna, czyli dwóch ziomeczków, em, co tam jeszcze, Murloka, który jest fajny, e, Buffa z drawem, e, Strzałobota, czyli fajną jednostkę, taką, to zabijecie, przepraszam, zginie, to się wskrzesi, to mój mail, wybaczcie. Mamy honorową tarczowniczkę, która dostaje Divine Shielda, Alurę, która wyciąga spele z deku Dar Władzy, który jest fajnym buffem, Młotek Naru, czy... no to w sumie wszystko. Więc mamy taką, takie fajne połączenie i tutaj od razu mówię, że to jest jedna z dwóch wersji, jeżeli chodzi o Libram Paladyna, bo drugą wersją jest Libram Paladyn na yy, piromiotach, który jest całkiem fajny. Mamy tutaj dużo takich jednostek, które mają mało życia, czyli jeden, <laughs> mówiąc wprost, e, na przykład młodszą inżynierkę, na przykład Dumę Sa Salcheta, e, w sumie to chyba wszystko. Wydawało mi się, tych jednostek jest więcej. A, jeszcze miotła, właśnie. Miotła, mm, ożywiona miotła, no i sam piromot. I ten deck polega na tym, że tym piromiotem jesteśmy w stanie zadać naprawdę sporo, sporo obrażeń, dzięki temu, że Księga Mądrości jest z Afriką oczywiście. Więc to, to jest taka dosyć fajna wersja decku, natomiast ja dzisiaj chciałem, na przykład tego gościa też ma, dlatego są tutaj desanty. I natomiast dzisiaj chciałem pokazać tego Pure Paladyna, którym w mojej opinii i, znaczy może nawet nie tyle co w mojej opinii, bo uważam, że fajniejszy, fajniejszy jest tamten deck, ale ten wydaje się być o wiele mocniejszy, o wiele więcej osób decyduje się na ten i o wiele lepsze wyniki tym deckiem ludzie osiągają. Tak więc ten deck dzisiaj pokażę, a tamten może będzie po prostu kolejnym, kolejnym z deczków. Dobra, to tyle jeżeli chodzi o wstęp. Myślę, że możemy sobie przejść, przejść do gierek i zobaczyć, jak deczek sprawdza się w praktyce. Tak więc lecimy z grą numer jeden. I lecimy z pierwszą giereczką, tym razem, znaczy w tym wypadku na maga. Jeżeli chodzi o Mulligana, no to oczywiście takie karty jak Pierwszy Dzień Szkoły. O, nawet fajne rozdanie mamy. E, pierwszy Dzień Szkoły, Strzałobot, Mur, Murgur, Mur, Bulk, dobra, whatever, ten Murlok. E, są spoko. E, Pomocniczka Aldorów jest taką podstawową kartą, którą chcemy. Księga Mądrości drugiej kolejności, jeżeli mamy pomocniczkę Aldorów. Ręka Aldora e, też, e, Boże, Aldana. Adala, <laughs> matko jedyna. Ręka Adala też może być, pod warunkiem, że mamy jakichś stronników, no bo buff bez stronników to jest trochę karta do bani. Poza tym jakaś Alura, honorowa tarczowniczka, świetlisty Fanatyk też te karty wchodzą w, gry, w grę i pod warunkiem, że mamy ten early, early game. Dobra, my sobie tutaj zobaczymy na początek, co mamy za jedynki. Jakiś krab, który ginie i jakiś krab, który również ginie. Więc wyskoczymy sobie na przykład z takim strzałobotem. Nie jesteśmy co prawda agrodekiem, ale zależy nam trochę na agresji, więc czemu by nie spróbować zagrać agresywnie. W drugiej turze Murlok. No i w trzeciej turze prawdopodobnie Księga Mądrości na Murloka, bo dostanie pewnie jakiegoś pinga, a jakaś jedynka. Gites. Tutaj możemy zagrać też księgę, zastanowimy się nad tym. Ale wydaje mi się, że w takim układzie to zagram tak. Bo jeżeli on przyjął taktykę na pingowanie, no to on teraz może albo spingować jednego i zostanie i tak dwa jeden, albo spingować drugiego i tak zostanie dwa jeden. Jeżeli spinguje Murloka, no to ja wtedy sobie zagram Księgę Mądrości, to będzie spoko. Jeżeli zagra jakąś jednostkę, no to tam też sobie coś zagramy, zobaczymy, co tam zrobi. Ale ogólnie ten Murlok jest dosyć spoko. Jak zagra jakąś jednostkę, którą będę w stanie stradować, no to pewnie to... Uu. No dobra, no w tym układzie no nie mamy jakichś super mega opcji. No nie mamy super mega opcji. No zdecydowanie nie mamy. No cokolwiek bym tutaj nie zrobił, to to striggeruję. A mogę zagrać książkę, ale ta książka co mi da? To, że będzie zagrana i do Lady Liadrin będzie służyła. Myślę, że możemy tak zrobić. Bo to jest po prostu jedna więcej książka z Lady Liadrin. Nie wiemy, czy dostaniemy jakieś obniżarki kosztów, nie wiemy, czy te jednostki będą ginąć, nie wiemy, czy przypadkiem nie będzie trzeba w siódmej turze zagrać samej Lady Liadrin, więc możemy to potraktować jako dodatkowa, dodatkowa jednostka. No to akurat nie jest najlepszy, najlepsze rozwiązanie ten prorok, no, bo to nam sprzątnęło dosyć mocno stół i zblokowało nas naturę, no ale trudno się mówi. Świetlisty fanatyk już czeka na wejście. Tik tak, tik tak, tik tak, tik tak, tik tak, tik tak, tą. Tik tak, tik tak, tik tak, tik tak, Shadowlands. Dzisiaj, o północy, na twitch kropka tv slash m k r r trzy. Polecam bardzo serdecznie.
Co tu robić? Co tu robić?
Wycisz... Znaczy nie, to w sumie... To w sumie nic. Pantiera. No dobra, Pantiera jest taka, że nic nie zrobię z Pantierą. Ale to mogę spokojnie zagrać. Czy atakujemy, czy nie? Ja nie atakuję, ogólnie rzecz biorąc, nie jestem jakimś wielkim zwolennikiem walenia po twarzy po to, żeby walnąć po twarzy, bo inną kwestią jest, gdybym miał inną broń. No to wtedy wiadomo, że trzeba tą broń wykorzystać, żebyśmy mogli zagrać tamtą. E, inną kwestią jest też sytuacja, w której on miałby mało życia, albo ja miałbym lethal jakoś blisko. No to pewnie bym zaatakował, ale tutaj no nie ma żadnych jakichś takich rzeczy, które skłaniają. No może poza tym, okej, no to jest jakiś argument faktycznie. E, ale poza tym nie ma niczego innego. Dobra, tutaj nie zabiję tego zdzióbka, więc robię tak. I myślę, że te dwie jedynki, te dwie jedynki też do niczego nam się nie przydadzą, a mogą być mega przydatne, mm, znaczy nie przydadzą nam się w dłuższej perspektywie czasu, bo wiele z nimi nie zrobimy, chociaż teoretycznie można by buffa pięć pięć zagrać na tego, ale to tam nie jest jakieś super prawdopodobne. Ale tutaj może być potrzebny ten jeden punkcik damage'u, żeby zabić tego, bo jak wleci tutaj, albo jak wleci yy, True Silver, no to on będzie miał jeden życia, więc warto mieć wtedy tą jednostkę, żeby stradować gościa.
Co tu robić? Co tu robić?
Co tu robić? Co tu robić? Co tu robić?
Każdy się boi swojej paranoi.
Okej. No jak tu będą Arcane Missiles, to będzie słabo. Znaczy jak będzie jakikolwiek czar. Nie ma żadnego czaru. No i to jest to, o co mi chodziło.
Za sprawiedliwość.
Bo zobaczcie, teraz sobie traduję tego typa. Traduję sobie tego typa. Eee, hopla. Tego typa sobie bufuję i ten już wjeżdża za dwa damage'u. Więc no idealnie po prostu to siadło. Idealnie rzekłbym calculated. Calculated, e, rzekłbym, rzekłbym. Ciekawe, czy są takie same schematy liści. To nie jest calculated. Zryw, no, kto by się spodziewał. Boska tarcza. Okej. To nie jest dobre, ale mamy na szczęście na to rozwiązanie, więc robimy tak, robimy też tak i robimy też tak. Pyk, pyk, pyk. I mamy posprzątane wszystko, mordeczko. No nie jest to zagranie super perfekcyjne, no ale jak się nie ma, co się lubi, to się gra, co się może. Wiadomo, stare polskie przysłowie każdego karciarza. Dobra, muszę zerknąć, co mi tutaj dzwoniło. Nic, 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 nic. Dostać cztery powiadomienia i żadne interesujące, to trochę wstyd. Chyba nie powinienem mówić tego publicznie. No dobra, to nie jest zbyt cool. To jest very, very uncool. Zerkniemy, co tutaj dostaniemy. Może coś fajnego. U, a co to jest? O. Dobra. Nie jestem wielkim zwolennikiem grania tego w ten sposób, ale nie ma co ukrywać. Chwilę, ile ja zagrałem kart? Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery,
Dawaj to! Patrzcie, co wygrałem! Za sprawiedliwość.
pięć. Rozłożone na łopatki. Nie jest to super sytuacja oczywiście, bo Frost Nova, Blizzard, Flame Strike, coś pewnie jeszcze, ale jak się nie ma innej, no to się robi tak. Tasuj kartę na najniższym koszcie do twojej ręki do twojej talii. Ty, to jak mam zero kart, to dobieram. E, to może nie jest takie złe, jak myślałem. W ogóle będę chciał chyba w tym dodatku zrobić review swoich re review, w sensie obejrzeć swoje omówienia kart i zobaczyć, jak bardzo się myliłem. Wyśmiać się. Ale nie wiem, czy mi się będzie chciało, bo to jest czternaście odcinków i tam każdy trochę trwa.
Sobie myślę.
czternaście po piętnaście minut to jest jakieś dwieście dziesięć minut. Czyli jakieś trzy i pół godziny. Chciałbym wam się oglądać trzy i pół godziny swoich filmów? No nie wiem. Może. Może trochę poprzewijam tam. Zobaczymy. Okej, no umierasz. Okej, żyjesz. Okej, dalej żyjesz.
Kończy mi się czas.
Dobra kolejność. Nie lepiej było to na, na początek. Tik tak tą, tik tak tą. Księga Nadziei, R L, Murbulk Prime. Czy te nazwy to są? No, chop chop.
Zastraceńcze słońce!
Można by tutaj dorzucić, można by dobrać i tak dalej, tylko tak powiedz mi po co, nie? Masz stół, którym, którym go zabijasz. No mam. Tak to wygląda. I teraz dorzucę więcej, on dobierze jakiegoś tam Blizzarda, czy Frostnovę, czy Flame Strike'a, czy cokolwiek, zabije wszystko. I co z tego, że dobrałeś jedną kartę? No nic, bo w sumie masz jedną kartę. A tak to ja w tym momencie, jeżeli on mi to wszystko zabije, dorzucam tego, dorzucam tego, ee, dobieram jakąś karciochę i to wszystko zagrywam, nie? Więc to dla mnie jest bardziej sensowne. To akurat, kurde, nie jest najbardziej sensowną rzeczą. Muszę przyznać.
Wiara jest moim zwierciadłem.
To nie jest najbardziej sensowną kartą, dlatego że nie mam jak teraz tego zagrać. <laughs> W związku z czym nie mam jak dobrać, nie? Ech, no ale cóż, takie życie. Masz dwie karty w deku, które psują ci twój genialny plan, to dobierzesz jedną z nich. Tutaj niestety Reno ma też ten cholerny, no, umiejętność Silence'a i moje książeczki poszły się kochać. Więc to trochę utrudnia, no ale cóż, tak, to takie życie. Jakie życie, taki krab. W nim zawarty jest twój rap. Tralalala. Ta gra i tak będzie dążyć pewnie do tego, że on w pewnym momencie rzuci Yogg-Sarona i wygra jeden albo drugi. Pewnie Pyroblasty w końcu zobaczę, bo jeszcze nie zobaczyłem Pyroblastów ani razu. Więc ja tylko czekam na to, nie? Żeby skwitować. No, nie no, świetnie. To już szósta gra z rzędu na YouTubie, która jest przegrana, bo wszystkie ostatnie pięć, których nagrywałem, były przegrane. Pięć albo sześć chyba. Pięć na pewno, nie wiem, czy nie, nie było tam sześciu. Ale cóż, sami chcieliście odcinki, które nagrywam poza streamem, nie? Nie, nie chcieliście fajnych gierek, chcieliście tak, żebym dużo gadał. No to gadam, proszę bardzo. Ile jeszcze mogę gadać? No gościu, graj że coś. No, come on. No, g g uda ci się, uda ci się wybrać tą kartę do zagrania. Dasz radę, brachu. Nie, nie da.
Czarująca kompozycja.
Brawo, brawo, brawo za, za, za decyzję. O, coś mi w O B S-ie, a nie wiem co, chyba, chyba nic. Polimorf. A, świetnie. No nie, no luksus. Kurde, no nie, no luksus. Dobra, dawaj te murloki. Jest taki ze, ze, ze szarżą, no jeden się znajdzie. Tego jełopka... A w sumie może wytraduję, w sumie. W sumie, w sumie. Niech będzie. I zagram to, bo jak znowu dobiorę jakieś... A, ekstra. <laughs> Same drugie karty, to nie, nie wierzę. Chyba se kpisz. Ech. Tak, no ja mam pięć Divine Shieldów, a chłop zagrywa swipe'a. No ja pier... I to jeszcze w jednostkę, która... No dobra, która by zginęła akurat, no ale... Ech.
Twoje życzenie jest dla mnie sugestią.
Stary, no weź tego Flame Strike'a i go rzuć, no kur... Ile może ci to zająć? To było dziwne co najmniej. No dobra, no to gramy tak i yo. Dobra, ten czar akurat był useless totalnie. <laughs> Jakby tak, jakby tutaj Shadow War Dev wpadł, nie? Albo jakiś tam, nie wiem co tam mogło. No Shadow War Dev niech będzie. I jakby on wpadł w tego ten, to ja bym tą grę po prostu wyłączył i zapomniał o tym, że rankedy istnieją, nie? Byłoby tak, o siema, witam w czterysta osiemdziesiątym siódmym odcinku ustawki. W dzisiejszej ustawce będziemy pić herbatę, skończyła się.
Gdybym tylko mógł rzucić.
No, gdybyś mógł rzucić coś szybciej. No jest kilka autów. Polimorf oczywiście wypadł. Wspaniale.
Nie złamiesz złamanych.
No, prowokacja z kradzieżą życia. No wyśmienicie. Wyśmienicie, mordeczko. Dobra, zrobię tak. No nie wydaje mi się, żebym był w stanie to wygrać. Te... Beatka pisze. Się martwi, czy wszystko ok. Raczej nie wygram tego, no bo nie wiem, co by się tutaj musiało stać. Nie dobraliśmy naszych niestety koksów. E, w sensie, nie wiem, świetlistego krzyżowca tak przykładowo. W porę. Nie nagraliśmy naszych libramków, nie dobraliśmy. Jak mieliśmy libramki, to się spaliły od Reno. Reno tam ładnie z Divine Shieldy zjechał.
Tylko mógł rzucić.
No nie wydaje mi się, żebym tutaj był w stanie cokolwiek zrobić. Mimo że mój <laughs> przeciwnik, no nie należy do najbardziej lotnych.
I nadzieję.
O, ekstra! <laughs> Tak, no jeszcze tego brakuje. No. No ho. Pamiętam te piękne czasy. Pamiętam te piękne czasy, kiedy odcinki się składało z gier, ze streamu. Się pokazywało najlepsze momenty, najlepsze gry.
Ale pytałem. Pytałem. Tak, no. No, no, jasne. Pytałem, no nie, nie chcą. Wolą takie, nagrywane specjalnie. To mają, mają takie nagrywane. Zapraszam bardzo serdecznie do następnego odcinka. Znaczy do następnej gry. Dobra, i mamy kolejną gierkę. No miejmy nadzieję, że ta będzie trochę lepsza. Tutaj sobie Księgi Mądrości wyrzuciłem, bo nie mam żadnych stronników, więc warto byłoby dobrać jakiegoś stronnika, żeby trzymać Księgi Mądrości. Mamy już stronników i teraz jest lepiej o wiele. Mamy na drugą turę tego, na pierwszą turę, na trzecią turę tego, na pierwszą turę jeszcze by się coś przydało. No dobra, zobaczmy. Czy będziemy trzymać dobrą, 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 dobrą formę? Póki co dwa odcinki z samymi przegranymi, jeżeli dobrze pamiętam. Czy będzie trzeci?
Pełga ogienek zemsty!
O, niech pełga, niech pełga. A, jest to prawdopodobne. No dobra, to co gramy? No ja myślę, że tego zagramy. Chop chop, proszę bardzo. <laughs> O, wypadł! Świetnie. Po prostu świetnie.
Najlepsza obrona to świetna obrona!
Okej. Co teraz?
Podejdź no!
Podejdź no do płota tak jak ja podchodzę. Jasne. Spoko, bro.
Nic się nie przebije!
Na piątą turę na szczęście mam zagranie. Nie najgorsze. Co prawda będę na trzynastu życia. Na trzynastu, na dwunastu, na jedenastu. Być może jeszcze jakaś brońka, tak na przykład z Whirlwindem. To już w ogóle by byłoby, nie wiem, na pięciu. Akrobatyka, no do zaakceptowania. Chyba że dobrał kartę za zero i za jeden, to wtedy bym chyba trochę zaczął wyrywać sobie włosy z oczu. Okej, spoko. To akurat nie rzutuje w ogóle, w żadnym stopniu. Ach, trade! Kurde, no pokusił się ziomać i, i, i ziomeczek. Eee, pomyślałbym o tym, żeby zagrać tego. I w następnej klepnąć to i to, ale braknie mi do tego jednego many. Ale z drugiej strony, no jak ma wyciszenie, to się zdenerwuję. Ja, no, fa-, fakt, ale zrobię tak. No bez sensu jest grać to tylko po to, żeby zabić jednego ziomka, nie? Jak może zagrać prowokację, która tego ziomka prowokuje.
Pogoda tam na dole.
Tylko że gorzej jak on ma jakąś fajną odpowiedź na to. Jak na przykład taka.
A jeszcze spali mi manę dodatkowo, nie? <laughs> Żeby tego było mało. No ale gites, no mamy opcję na wyjście z tego. O! To jest ciekawe. No mega fajne, ale nie zagram tego, nie? Dobra, robimy tak, robimy tak. Eee, i, robi, i robimy tak. Okay. No dobra, sytuacja niby ogarnięta.
Zróbmy użytek z mojej magii. Czysta magia.
Mm.
Koniecznie musisz to przeczytać!
To ulepszenie! Prawdopodobnie.
Cool.
Zostań bohaterem, jakiego potrzebuje ten świat.
Tyle książek, tak mało czasu.
Dąż ku wielkości.
Uwielbiam ten pęd wiatru w żaglach.
Za sprawiedliwość. Spal się na popiół! Podejdź no!
Koniecznie musisz to przeczytać!
Żyję. I na tym koniec dobrych wiadomości. A, krap. Yrel? A nie, da Yrel nie mam many nawet. Fanatyk. Fanatyk, fanatyk.
Za sprawiedliwość.
Przeczytaj to!
No ale mam jedno życie, no to nie wierzę, żeby on w czterech kartach nie miał jak mnie zabić. No cóż, moi drodzy, to trzeci odcinek pełen przegranych. I uwierzcie mi, ja tego nie robię w żaden sposób specjalny, nie? To nie są tak, że ja sobie wybieram gierki przegrane, żeby ponarzekać czy coś. Ja po prostu każdą jedną grę, kiedy nagrywam, przegrywam.
Pogoda tam na dole.
Każdą jedną, nie? Dosłownie, tak, każdą jedną po kolei. Więc... A już miałem nadzieję, że nie ma jak mnie zabić, ale oczywiście hafer wleciał. Więc dobra, no tak wygląda ten deczek. To jest naprawdę dobry deck, no tylko w moim wykonaniu jest trochę gorszy. Dajcie znać, co o tym myślicie, chętnie poczytam wasze komentarze. A póki co w tym odcinku to wszystko. Do zobaczenia w następnym. Yo!